Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj porozmawiam, porozmawiamy o pielęgnacji włosów po dekoloryzacji. Ja dekoloryzację miałam w styczniu, samym początkiem stycznia. Jak pamiętacie, miałam naprawdę długie, e, prawie czarne włosy, naprawdę bardzo, bardzo ciemny brąz. I e, właśnie początkiem stycznia zdecydowałam się na ściąganie koloru i było to właśnie typowe ściąganie koloru, później nakładana farba. Byłam też tydzień temu na drugiej wizycie, gdzie właśnie na włosy był aplikowany roz, rozjaśniacz, chciałam powiedzieć rozświetlacz, ale rozświetlacz na włosy raczej by nie zadziałał. E, także no może teraz powinnam tu siedzieć jakiś, wiecie, e, świeżo umyty w włosach z piękną, wiecie, tam jakąś, nie wiem, pofalowaną fryzurą, no ale po prostu mam teraz chwilę, żeby ten filmik nagrać, a może one nie są w najlepszej kondycji, także po prostu spinamy sobie tutaj taką kitkę, ale myślę, że tak ogólnie e, cały czas widzicie, e, jak te włosy wyglądają już naprawdę w fajnej, e, fajnej kondycji i po prostu odpowiem na Wasze pytania, podzielę się z wami, z Wami z tym, jak teraz o te włosy dbam. Powiem Wam, że od jakiegoś czasu, w sumie od niedawna, ale naprawdę cieszę się, że wprowadziłam tę metodę w życie. To jest metoda O M O i dużo o tym gdzieś słyszałam już na innych kanałach, ale za bardzo nie wgłębiałam się w temat. Ja tak często mam, że jestem chyba jedną z ostatnich osób, która próbuje jakichś nowości, które są ogólnie mm, jakby zachwalane, polecane i dziewczyny mówią, że się super sprawdzają. Tak samo było też z olejkami, z olejem kokosowym i tak dalej, także już pewnie o tej metodzie słyszałyście. A może ktoś nie słyszał, dlatego powiem. Metoda O M O polega na tym, że pierw myjemy włosy odżywką. Zaczniemy właśnie od e, mycia. Ja tutaj mam taką ogromną pojemność, ponieważ taka maska z Kerastase, e, którą właśnie zamówiłam na Minty Shopie dla dziewczyn z U K, jeszcze taka informacja, wysyłka do U K kosztuje jedynie trzydzieści złotych i to jest nie, nie ma po prostu znaczenia, jakich gabarytów jest paczka. Ja ostatnio zamówiłam sobie takie naprawdę nieduże, ale ciężkie zamówienie, które Wam za jakiś czas pokażę, gdzie między innymi właśnie była ta maska, która kosztuje właśnie dwanaście złotych i powiem Wam, że przy takiej metodzie mycia włosów metodą O M O, zaplątałam się, ale na pewno łapiecie, o co mi chodzi, najlepiej właśnie wychodzi kupować jakieś takie duże maski, które tanio wychodzą, ponieważ nawet takie mniejsze maski, odżywki za dwa trzy funty to potrafiły iść po prostu przez kilka, kilka zużyć, a tutaj mogę używać sobie na spokojnie. Używałam już jej kilka razy i powiem Wam, że jest naprawdę mega zadowolona. Ona oczywiście nie ma rewelacyjnego składu, ale do takiego pierwszego wstępnego mycia włosów sprawdza się świetnie. Jest dosyć taka galaretkowato, sprężysta, na pewno ją znacie. Powiem, powiem Wam, że ja używałam jej jakieś chyba trzy razy, a to w ogóle nie widać zużycia. Wersja, którą ja mam, powiem Wam że właśnie, że to jest blueberry i olejek z awokado i powiem Wam, że pachnie naprawdę tak bardzo delikatnie, wyczuwalne, tutaj są jakieś jagody, właśnie awokado, zapach świetny, super się sprawdza Do takiego właśnie mycia włosów. Nabieram jej dosyć sporą ilość i aplikuję tak gdzieś, powiedziałabym, trochę wyżej uszu w dół na długość włosów. Tak staram się umyć. Wiadomo, że to się pienić nie będzie, ale żeby te włosy właśnie były takie umyte. Później to spłukuję i na sam skalp używam e, szampon. Moim aktualnie ulubionym szamponem jest szampon e, właśnie z marki Sylveco, który dostałam, nie kupiłam, dostałam, ale to jakby nie zmienia faktu, że naprawdę bardzo go lubię. Zużycie to już jest połowa. Szampon ma po prostu genialny skład, ale używanie go samego solo bez żadnych innych produktów, no mogłybyście mieć naprawdę bardzo poplątane włosy, ponieważ on to jest szampon odbudowujący, który ma zapobiegać przesuszaniu, wzmacniać strukturę włosów, przywracać miękkość i elastyczność. Powiem Wam, że on e, lekko się pieni, ponieważ ma naturalny skład, także nie ma co od niego wymagać. Naprawdę skład jest świetny, e, proteiny pszenicy, pro, proteiny, e, właśnie olejek z trawy cytrynowej, naprawdę, naprawdę bardzo fajny e, skład. E, podlinkuję Wam miejsce, jeśli właśnie mieszkacie w U K i chcecie zamówić coś z Sylveco, e, to ten szampon też tam znajdziecie. E, zapach jest taki średni, typowy jak kosmetyki właśnie naturalne, ale ja już do niego przywykłam, nawet mi się podoba, bo ja lubię takie właśnie trawiasto ziołowe zapachy. Szamponu niewielką ilość wystarczy nałożyć właśnie na sam skalp, nie na długość głowy, na sam skalp. Delikatnie te włosy, wiecie, wymasować, spłukać i używając tego szamponu włosy mi się dużo rzadziej przetłuszczają. Po prostu mogę je trochę rzadziej myć, ale też świetnie się sprawdza jako szampon oczyszczający do olejów. Mimo że się mocno nie pieni, to fajnie jednak te włosy oczyszcza. I co robię później? Później nakładam jeszcze raz odżywkę. Na chwilę obecną mam tam kilka innych odżywek pod <laughs> prysznicem, ale moim ulubionym jest ta, którą Wam pokazałam też jakiś czas temu w ulubieńcach. To jest odżywka właśnie z marki Berutti, którą możecie znaleźć na stronce Fragrance Direct za około trzy funty. Rewelacyjne włosy są takie po prostu, wiecie, jak z reklamy, e, lejące, sypkie, jednocześnie nawilżone, wygładzone, e, końcówki są fajne, e, właśnie takie gładziutkie. I to jest właśnie mm, odżywka z keratyną, także jeśli lubicie produkty z keratyną, to może warto wrzucić sobie tą odżywkę do zamówienia, kiedy będziecie robili na stronce Fragrance Direct. Oni też wysyłają do Polski za chyba cenę pięć funtów, także tam się naprawdę opłaca kupować, bo są świetne promocje, o czym już Wam kilka razy też wspominałam. Jeśli chodzi jeszcze jednak taki trik o trochę neutralizację koloru, kiedy mam wrażenie, że ten kolor jest zbyt ciepły i chcę go jednak sobie trochę ochłodzić, dać takie bardziej platynowe tony. Jeszcze tego nie robiłam, bo chcę się nacieszyć właśnie tym ciepłym odcieniem na moich włosach. Używałam poprzednio, już od dwóch miesięcy używam, zużycie nie jest jakieś duże, bo to nie są produkty, których używam przy każdym myciu, po prostu powiedzmy tak sobie raz w tygodniu. To jest zestaw z Joanny szampon, dobrze wam pokazuję, nie, odżywka oraz e, szampon. One są takie, jak pewnie e, większość z Was wie, po prostu fioletowe i one wypłukują te ciepłe tony z naszych e, włosów. Jedna z Was mi napisała, żeby nie używała go teraz, bo będę miała zielone włosy, także jeśli e, będę miała zielone włosy, na pewno będzie to widać w filmikach. E, produkty bardzo lubię, nie nadają się do takiej codziennej pielęgnacji, do codziennego mycia, bo one zbytnio nie nawilżą ani nie oczyszczą, ale po prostu ściągają te e, ciepłe tony, także to taki mały może E, taka mała jeszcze może e, rada. Powiem Wam, że ja, kiedy nakładam na włosy e, już taką końcową maskę lub e, odżywkę lub oleje, takie jak na przykład e, kokosowy, który kupiłam w Tesco za niecałe trzy funty, to jest mega pojemność już w sumie któreś opakowanie. E, on no dosyć taki fajny e, kokosowy zapach, nie jest jakiś chemiczny. pięćset gram, ja go używam tylko do włosów, ponieważ to jest taki olej nieekologiczny, który nie nadaje się za bardzo, nie wiem, gdzieś do twarzy, do ciała, do zmywania makijażu czy do smażenia, ale do włosów jest świetny, przynajmniej w moim przypadku moje włosy ten olej bardzo lubią i ja używam albo właśnie taki olejek, taki olej kokosowy lub po prostu zwykłą oliwę z oliwek. Ta jest chyba z Aldika albo z Lidla, bo teraz praktycznie tylko w tych dwóch sklepach robimy zakupy spożywcze, także taka wielka oliwa, niewielka ilość po prostu na skalp oraz na włosy. Pamiętajcie, żeby nigdy nie przesadzać z ilością olejów, które aplikujecie na włosy, bo zbyt dużo to niezdrowo, a chodzi o to, żeby ta ilość oleju miała okazję jakby e, po prostu wejść w strukturę włosów i je odżywić, a nie tylko e, oblepić. I do tego e, celu, kiedy mam zaaplikowane oleje e, lub taką e, właśnie maskę, używam takiego najzwyklejszego, wiecie, czepka, nie wiem, czy tak pokazałam, byście mieli zobaczyć więcej, które możecie kupić w Primarku. Ja go kupiłam już jakiś czas temu, bardzo fajnie się sprawdza. Tutaj, wiecie, mam guziczek, tą zaczepkę, tak wyglądam jak taka, wiecie, taka starsza, starsza pani. Świetnie się sprawdza, ponieważ w środku on jest trochę grubszy i ten materiał jakby zamyka ciepło w naszych włosach, także możemy sobie dodatkowo owinąć włosy folią i dopiero taki czepek. To sprawia, że po prostu substancje głębiej wchodzą pod wpływem ciepła, lepiej działają, lepiej wnikają w nasze, nasze włosy czy w naszą skórę, także taki czepek świetnie się do tego sprawdza. Mam ochotę na taki termoczepek, który pokazywała Alunia siedemdziesiąt trzy i chyba myślę właśnie, że muszę popatrzeć na eBayu za nim, bo ja lubię dbać o włosy, lubię, kiedy ładnie wyglądają, a tym bardziej, kiedy są po takich dosyć mocnych zabiegach. Są jeszcze dwa kroki, których od dłuższego czasu nie pomijam, to jest olejek na końcówki. Już Wam go kiedyś, kiedyś dawno pokazywałam, kolejny raz do niego wróciłam. To jest Got to Be olejek właśnie z olejkiem, olejek, serum z olejkiem <laughs> arganowym, które przepięknie pachnie, jest mega wydajne. Często można je znaleźć na promocji dwa za pięć funtów, na przykład w Superdrugu. Mam jeszcze jedno na zapasie i naprawdę bardzo, bardzo je lubię i u mnie fajnie się sprawdza jako serum, fajnie zamyka końcówki włosów, też już na sam koniec, kiedy włosy są wymodelowane. Biorę sobie taką kropelkę między palcami i tak wiecie, tak tylko jakby tak wczesuję w włosy, to ściąga tą suchość z włosa i włos wygląda tak naprawdę bardzo, bardzo odżywiony, ale zanim włosy jeszcze wysuszę, używam już od, od jakiegoś czasu odżywki z Gliskura, to jest ta różowa chyba też właśnie z płynnym jedwabiem. Średnio podoba mi się jej zapach, mam wrażenie, że kiedyś pachniała inaczej, ale nabłyszcza włosy, ułatwia rozczesywanie, także Spoko i też można na fajnych promocjach ją znaleźć. Pierw chciałam kupić tą z Dove, ale ma naprawdę e, taki dziwny, niezbyt fajny, chemiczny skład i zbyt dużo tam w sobie dobrego dnia, dlatego zdecydowałam się właśnie na tą z Gliskura. E, I jeszcze jedna rzecz, bez której sobie nie wyobrażam pielęgnacji, właśnie dbania o moje włosy, to jest szczotka Tangle Teezer, e, ta różowo, to jakieś włosy, nie ogarnęłam jej, e, różowo-limonkowa, która świetnie się sprawdza, która moich włosów e, nie szarpie, fajnie, łatwiej rozczesuje i powiem Wam, że jeszcze taką rzecz, że ja kiedy miałam te długie, naprawdę ciemne włosy, to mi włosy wypadały w tak dużej ilości, że ja już w pewnym momencie zaczęłam się bać. Mówię, czy ja jestem jakaś chora, czy muszę iść na jakieś badania, ale po prostu te włosy były już przez tak długi okres, tak długie, tak e, jakby ciężkie e, i już zmęczone tym, e, tym wszystkim, tym takim też domowym farbowaniem, myślę, że po prostu no ja mogłam, wiecie, odkręcając tą taką zatyczkę pod prysznicem, jak ją podnosiłam do góry, to wyglądało tam jakby jakiś kot czy jakiś szczur tam wisiał, bo było tyle tych włosów i wiem, że to jest teraz obrzydliwe, ale tak było. Kiedy ścięłam włosy i miałam teraz tą drugą wizytę u fryzjera, powiem Wam, że liczba włosów na e, mojej szczotce, to może Wam to pokażę, to jest szczotka po jakichś, nie wiem, czterech, pięciu dniach używania, nieczyszczenia i to dosłownie kilka włosów, także myślę, że jak dekoloryzacja to u fryzjera nie róbmy tego na własną odpowiedzialność, możemy sobie zrobić tylko krzywdę. Lepiej czasem, wiecie, trochę nawet odżałować, trochę dopłacić, a mieć zrobione raz porządnie. To nie są buty, które możemy, nie wiem, kupić tańsze, za chwilę wymienić na inne, bo jeśli zrobicie sobie krzywdę na, z włosami, to e, tak szybko do ładu z nimi nie dojdziecie. Także tak wygląda moja pielęgnacja, jeśli chodzi o włosy po dekoloryzacji. Zbyt dużo tego tutaj e, nie ma, nie ma też nic jakoś mega odkrywczego, po prostu regularne e, olejowanie włosów, zawsze dawanie takich dodatkowych dwóch produktów e, na włosy na sam koniec mi po prostu włosów nie obciąża, także mogę to fajnie używać, oraz takiego różnego rodzaju ocieplacze na włosy, które sprawią, że te wszystkie substancje odżywcze po prostu głębiej w nie wejdą. Także mam nadzieję, że taki film się Wam przydał, bo było naprawdę bardzo dużo pytań na ten temat, na temat moich włosów. Pytacie też, co to za kolor, Ania, co to za kolor. No nie dam rady Wam powiedzieć, co to za kolor, ponieważ ja właśnie z ciemnych włosów miałam pierw dekoloryzację, później nakładaną indywidualnie mieszaną farbę, a teraz po prostu miałam dokładane e, pasemka e, po prostu ro- rozświetlaczem. Rozjaśniaczem, niech będzie rozświetlaczem. Także koniecznie zostawcie kciuk w górę, jeśli filmik się Wam podobał, jeśli się Wam przydał, jeśli, mam nadzieję, odpowiedziałam na Wasze wszystkie pytania. Jeśli nie, piszcie na dole, ja Wam na pewno odpowiem, bo e, zawsze odpowiadam. Także za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa!